Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj znowu trafiłam do więzienia.
Monika, co ty przeskrobałaś, że ty znowu trafiłaś do więzienia?
Właśnie nie wiem, nie wiem, co oni do mnie mają, bo ciągle mnie właśnie do tego więzienia wtrącają.
Coś musiałaś ostrego przeskrobać, nie wiem, jakieś...
Ale nawet mi nie powiedzieli za co, wiesz co?
Aha, czyli jesteś tu...
Jakieś dziwne.
No właśnie, musisz się stąd wydostać, bo po prostu siedzisz tutaj bezpodstawnie, bez żadnej y, jakiejś winy.
Właśnie. Tak, i jeszcze zobaczcie, ten, to więzienie jest takie jakieś takie ohydne, tylko jedno łóżko i taki kibelek. Jeszcze te dotychczas to było jakieś takie ładne, ale dobra, na szczęście jest tutaj jakieś wyjście. Ło, co tam w ogóle jest?
Jest jakieś wyjście, dobra, a my prosimy was od razu o łapeczkę w górę, żeby Monice się udało tutaj uciec z tego więzienia.
Tak.
No i oczywiście subskrybujcie kanał, no to gramy. Słuchajcie, wy bardzo lubicie właśnie takie ucieczki z więzienia, dlatego my się...
Ucieczki z więzienia. O dobra, o nie, o nie, o nie.
Tak, dlatego my się bardzo cieszyliśmy, że znaleźliśmy nową gierkę. No ten policjant jest jakiś inny, to nie jest ten, ten tłusty Barry.
Zobaczył nas. Zobaczył nas.
Wow, jaki on jest straszny!
O nie, pokazuje jaka...
I kajdaneczki, niestety, kajdaneczki.
Ale dobra, mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze raz. Co nie?
To nie jest ten tłusty Barry, prawda? Taki, taki grubasek, tylko to właśnie jest taki chudziutki policjant.
Właśnie. Siema! Ła, patrzcie!
On na pewno jest dużo sprytniejszy i dużo szybszy, biega, biega bardzo szybko.
O nie, ej, co nie? I on biega dużo szybciej.
Dobra, dobra, szybko. Uważaj, Monika, żeby tylko ci nie dopadł, bo znowu cię do celi wepchnie.
Ej, co nie? Boże. Ej, on tutaj może pójść?
Chyba nie, tutaj jest już dla niego zbyt chyba ślisko i zbyt ostro.
Ha, ha, ha. Ale nubek. Patrzcie.
Dobra, teraz co będzie?
Co nie?
Teraz co będzie? On stoi po prostu i się patrzy na nas. Dobra, Monika, uciekaj szybko.
Hejo! Ej, on w ogóle, dobra, lepiej, bo zaraz się wkurzy i jeszcze jakichś innych ochroniarzy wezwie, czy policjantów.
Wkurzy się, tak i... Tak, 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 dobrze mówisz. Szybko, szybko uciekaj, tylko tutaj nie wiadomo gdzie wchodzić, tu są wszystko cele.
Dobra, lecimy właśnie to.
No te cele są puste, tam nikogo nie ma, to dziwne.
O!
Czyżbyś ty...
Patrzcie, tu była dziura.
Tu jest dziura, właśnie, no tak patrzysz, no zaglądasz, zaglądasz do tych celi, a tu e, dziura, dobra, jest jakieś przejście w wentylacji, jakieś tutaj...
Na szczęście, że ten... Kochani, uważajcie. Specjalnie tak zrobili, co nie?
No, zrobili właśnie tutaj, ktoś już chyba musiał się uciekać z tego więzienia i po prostu połamał te rurki.
Dobra. Ej, co się dzieje? A, dobra, bo tam jest wiatrak i on mnie spycha takie.
Aha, jest trudno chodzić, tak?
Tak i...
Trudno, tak cię spycha, spycha.
Wow! Ale dobra, i tutaj widzicie, jest takie coś?
Wow, i to jest... Wow!
Jest inna... Co to?
Co to?
Doskonała anarchia?
Doskonała anarchia. O co tu chodzi?
Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Można to wziąć? Nie można, dobra.
Nie, chyba nie, bo spróbowałam kliknąć, ale nie dało się.
No dobra, wchodź tą drabinką z powrotem.
Wow! Ej, co się stało? Dobra.
Dobrze, że nie straciłaś tutaj Żydka. Biegnij, Żydka, biegnij dalej, dobra.
Żydka. No, ale tutaj właśnie mają taki inny ten sposób, co nie? Po prostu trzeba sobie tak wejść samemu.
No właśnie, właśnie, dobra, fajnie, przeskoczyłaś pierwszy, ale czy teraz przeskoczysz?
O nie, to nie tędy, po prostu trzeba...
To jest ciężko, ciężko.
Dobra.
Dobra, jest, okej.
A ja tu już mnie nie spycha, ale fake.
Ten went... No właśnie, ten wentylator jest bardzo duży.
Wow.
Yy, idziemy dalej. Znowu, wow, tu już jakaś jest zielona substancja.
Czy ja na to mogę? <gasps> Wow.
Uważaj na tą zieloną substancję.
Jak tu się tak jakoś dziwnie skacze, tak, i tak się szybciej chodzi.
Może tutaj, a może tu też jest wentylator, a może, do, może dostałaś jakiegoś e, speeda, nie wiem.
Jest grawitacja.
Monika, szybko, szybko.
Jest jakaś inna grawitacja taka.
Tak? Inaczej się chodzi.
No.
Dobra, tutaj coś zrobiłaś.
Dobra, uszyliśmy dźwigni, która...
Uży... Dobra, i coś tu nam zrobiło.
A, jakiś taki korytarz...
Jest jakiś korytarz życia.
Korytarz życia. <laughs> No właśnie, miałam mówić.
Super, świetnie. Tu jest drabinka i biegniemy dalej.
Dobra.
Szybko, szybko.
Monika.
O nie, dobra, ja myślałam, że tamten barry idzie. Okej, Book is drink.
Aha, czyli tutaj możemy się napić i chyba będziemy biegać szybko.
Wziąłem, aha, napój prędkości. Tak.
Będzie speedzior. Dobra, szybko. Raz, dwa, trzy i skaczemy. Szybciutko, szybciutko.
Raz, dwa, trzy, skaczesz ty.
Bar. Tak jest, tak jest, Monika. Myślałem, że już wpadniesz do tej e, zielonej mazi, ale udało ci się.
Też tak myślałam.
Świetnie przeskakujesz kolejne e, przeszkody. Dobrze, że one mają tak oznakowany koniec e, tymi zielonymi takimi progami.
Haha. Właśnie, bo tak to by tak w ogóle nie było widać.
Dobrze widać wtedy. No dobra, e, troszkę wygląda to mi jak pianino albo fortepian, tak z góry czasami tak właśnie się wydaje.
Ej, co nie? Taki jakiś...
No ale dobra, to jest, to są przeszkody, to są przeszkody do przejścia, do przebiegnięcia. Dobra, szybciutko.
Wow!
Wow, i znowu wentylator przestał chodzić. Dobra, musimy uważać, żeby nas nie zepchnął znowu gdzieś w otchłań.
Co nie? Tak jakieś dziwne. Dobra. No właśnie.
A tu biegniemy, tak, znowu biegniemy, biegniemy drabinką do góry w tych tunelach.
Tej mapy. No, wiecie, co jest najgorsze? Jak się, jak dostajesz tego takiego speeda... Co tu się dzieje? Jak dostajesz speeda i on ci się kończy, tak jakoś wtedy mega powoli chodzisz.
A, dziwnie tak jest. Tak, tak, sala.
Tak, ej, tutaj jest taka sala tych widzeń. Rozbij szybę.
Wow, rozbisz. Uważaj, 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 tylko żeby...
Roz... Ła!
Wow! Nic ci się nie stało?
Dobra, rozbijam szkło. Nie, nic mi się nie stało.
Ale to fajne było, nie?
No.
Dobra, rozwal... Patrz, to wszystkie można rozwalić, ale to jest...
No, ale nie będę, bo jeszcze zobaczę.
Tak, to jest sala widzeń, tutaj przychodzą odwiedzać więźniów.
Ło!
No dobra, w tym więzieniu jest dość pusto, ale jest ten policjant.
Wow, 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 wow!
On się do...
Ej, ja na maksa się wystraszyłam go.
Dobra, on się dowiedział, że, że tutaj jesteśmy i już nas tu goni.
Co nie, dobra, lecimy. Co nie? On pewnie usłyszał to takie też, jak się szyba tak jakby rozwala.
A, jak szyba się rozwala.
Dobra, storage.
Właśnie, dobra, szybko, szybko, bo on nas goni.
Nie wiem, gdzie iść.
Yy, nie wiem też, szybko, dobra, otwieraj tu.
Ale tutaj może...
Wow, coś tutaj mamy.
Nie wiem, dostałam kluczyk.
Co to jest? Klucz. Jest jakiś klucz? A jest on.
Drzwi otwórz, klucz.
Jest policjant, czy nie?
A, ja wiem, ja wiem, które drzwi.
Chyba go zgubiłaś. Dobra.
Dobra, o nie, on tam jest. Dobra, dobra, poczekajcie, bo ja wiem, by, musimy o tędy iść, o tutaj.
Dobra, on tam jest. Zobaczcie przez szybę. Aha, dobra, on tu na nas czeka.
Właśnie, ale idź, gościu.
Monika, dobra, szybko. Teraz Monika, szybko, szybko, szybko.
Dobra, jest, udało się. Widzicie? O nie, chyba nie, bo my musimy niebieskie drzwi.
I czeka na nas. O, o.
Czy idziemy tam? Dobra, idziemy tam.
No nie wiem, próbuj. Tu jest biblioteka. Library. Tu jest visits. Dobra, musimy zobaczyć, gdzie pasuje ten klucz. Wydaje się, że powinien pasować do niebieskich.
Czy on będzie dobrze?
Nie, tutaj pasował. Dobra, spoko jest.
Wow!
Tu jest biblioteka.
Czy on idzie? Dobra, nie idzie, ale ja tu widzę jakieś światło.
No, musi... Jakie światło. On tu świeci latarką, bo on właśnie chyba szuka nas.
Jakieś za tym. Ej, jak, jak on to robi? Ej, dobra, patrzcie, tu jakiś taki...
No. Wow, tu dźwignia, co się stanie?
Dobra, mamy...
O, przesunęło się.
Właśnie, otworzyło się to! Czyli to o to chodzi.
Zobacz, tu jest jakieś tajemne przejście.
On ma jakiś ten... Jejku, ej, ale to chyba nie on to sobie tak jakby zrobił, no bo to nie jest tak jakby na jego korzyść, wiecie, o co chodzi.
Dobra. No nie wiem. No tak.
Pewnie więźniowie zrobili jakieś takie.
Tak, więźniowie wcześniej właśnie tu zbudowali takie przejście i teraz, tak, i teraz my, my po prostu korzystamy.
Co nie? To jak taki kret ten, co nie?
Tak jak w kopalni troszkę tutaj wygląda, prawda?
Dziękujemy naszym przodkom. Znaczy, nie naszym przodkom.
No właśnie.
No tak, naszym.
No tym, którzy byli wcześniej, tak?
No tak, no czyli naszym przodkom.
Tutaj w tym więzieniu. Do, wow, A tu jest...
No, O!
Ja!
Jej, jak się wystraszyłam.
Tu jest takie jakby zamczysko już jakieś takie straszne.
Dobra.
Dobra, musimy uważać na te wahadła, one są bardzo ostre, jakieś takie zardzewiałe.
Nie wiem, gdzie iść. Ej, dobra, gdzie mamy iść? Bo patrzcie, ile tutaj...
Nie wiem.
Dobra, chyba musimy jakieś tutaj przyciski włączyć.
No, włączaj to, ten przycisk.
Znaczy dźwignię raczej.
Dobra, spoko. E, biegniemy.
Dobra, i jeszcze z drugiej strony wydaje mi się.
Aha, może, może po prostu te ognie przestaną ziać, no i wtedy będziemy mogli przejść.
No tak, no bo... Dobra.
No i teraz zobacz, Monika, wejdź tu na środek.
Zobaczymy.
O co chodzi? No troszkę nie, nie rozumiem. O co chodzi?
Ja też nie...
Nie rozumiem.
Ej, ja wiem. Bo chyba o w tych tych były te...
No.
Ej, nie wiem, o co chodzi.
Gdzie?
Ej, dobra, spróbujemy tutaj tak jakby przejść.
No nie wiem, czy cię tutaj nie załatwi.
Czy tam, no ale... Ale nie.
No ale próbuj, próbuj. Ciekawe, czy to pali. Nie, dobra, spoko, to można normalnie.
Nie.
Aha!
A, bo to mi...
Ojej.
Nie wiem, trochę nie rozumiem.
I to i trzeba jakoś...
Poczekajcie, bo tam tutaj... O, pociągnij dźwignię, dźwignię, aby otworzyć bramę.
A, bo to bramę otwierasz, widzisz.
Ale gdzie jest brama?
Gdzie jest brama?
A, dobra, myślałam, że tu jest.
Mamy pociągnięte te dźwignie już teraz, czy jeszcze raz musimy?
No mamy dwie.
Mamy, mamy zielone, dobra, jest spoko.
Nie, mamy.
Dobra, rozkminiamy, o co chodzi.
Ej, o co chodzi? Dobra.
Trzeba po prostu jakoś... A może, a nie da się tutaj... O, dobrze, Monika, patrz, pod spodem, świetnie.
Ej, patrzcie, to jest chyba...
To jest właśnie chyba metoda. Musisz przejść pod tymi paszczami tych strasznych potworów.
Chociaż nie wiem, czy to się tak robi.
No ale dobrze, no jest skutecznie, przechodzisz dalej, więc jest okej.
No niby tak to już. Nie wiem, dobra, idziemy.
Dobra, widzicie? Więc taki jest sposób na to.
Nie wnikajmy.
Dobra, dobra, super, wow.
Cieszmy się.
Kolejne jakieś przeszkody tutaj, naprawdę jak spadniesz na dół, to nadziejesz się na bardzo ostry, taki jakiś mm, ostrą rzecz i będzie bardzo źle.
Nie. Właśnie. Dobra, ej, patrzcie, właśnie tu jest ta ostra.
O, właśnie przyszła. Przyszła właśnie do nas Agatka, siema Agatka, siema, siema.
O nie. Elo.
Zobacz, uciekamy, Agatko, z więzienia, wiesz?
Już po raz kolejny wsadzili mnie.
Znowu wsadzili Monikę do więzienia.
Ej, Jura, czy to się zamknie nagle?
I rozumiesz, tutaj przeszliśmy do jakichś piwnic, do jakichś, nie wiem, właśnie do jakichś podziemi.
Nie wiem. O, idziemy po linie.
Patrz, po linie, tego jeszcze nigdy chyba nie było. Nigdy nie widziałem, żeby wchodzić po linie.
Wchodzić po linie.
Zawsze po, prawda, po mm,
O nie, to się chyba nagle psuje.
drabinkach. Dobra, Monika, szybciutko, szybciutko, szybciutko i...
No właśnie, zawsze... Czy to jest na szybkość?
Dobra, przeszłaś? Tak, na szybkość, zobacz.
Tak, wow. Wow, nie, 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 zamknęło mnie!
Jest ten policjant, zamknęło cię! Dobra, szybko, uciekaj, bo jest niebezpiecznie, naprawdę.
O nie, o nie, ja nie wiem, ja w ogóle...
Agatka, Agatka, co się dzieje?
O nie, tutaj są zamknięte drzwi!
O, naprawdę jest straszne.
Dobra, tam jest przycisk. Jest przycisk, dobra.
Tu jest straszne, szybko przyciskaj ten przycisk, tą, tą, tą dźwignię, bo mm, wtedy może nas to uratować. Dobra, jest na zielono, ale policjant jest coraz bliżej.
O nie. Nie!
A i znowu.
O nie, i znowu z tymi kajdankami. No nie, no niestety nie udało się. No ale cóż, lecimy jeszcze raz, dobra.
Dobra, próbujemy szybko, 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 Monika, musisz go tutaj zmylić, musisz boczkiem gdzieś przejść, tak żeby nas nie dopadł.
Jakoś musimy sobie taką, wiecie, taktykę. Dobra, ale chyba to się już otworzyło. Dobra, otworzyło się.
Nie wiem, otworzyłaś, dobra, ale jest jeszcze druga.
Dobra, nie wiem jak.
Dobra, i teraz chyba do góry nas pociągnie, tak czy nie?
Tak, i go zamknęło!
Tak! Jak dobrze, wow!
Jest. Ej, no serio, wystraszyłam się, jak go zobaczyłam. Na maksa się wystraszyłam.
No bo on był straszny, Agatka, widziałaś tego policjanta? To nie jest ten, to nie jest ten grubasek taki Barry, tylko jakiś inny policjant. On, zobacz, znowu jest tutaj.
O nie. Jak on się tak przy... Ej, no bo pewnie to są inne, co nie?
No właśnie. To może być ich kilku.
Ej, dobra, o co chodzi? On tutaj ma jakieś takie życie. Takim ja w niego miałam w czymś strzelać. A dobra.
Pokonaj strażnika, zbierając kurczaka i rzucając nim w niego.
A, strażnika pokonaj.
Dobra.
Aha, dobra, bierz kurczaka.
Mamy kurczak.
Kurczak był.
Bierz kurczaka i rzucaj w policjanta, czy w tego strażnika. Dobra, szybko, szybko.
Dobra. Wow, wow.
I, i, dawaj, dawaj! Dobra, troszkę życia już stracił, ale już biegnie do nas.
Bo... Ła!
Biegnie do nas, zaraz nas pokona. Zobaczcie, jaki on jest zły, jakie te zęby wyszczerzał, jak oczy tak wybałuszył i patrzy się na nas.
Co nie?
I zaraz nas pokona.
Jest!
Wow, patrzcie!
Łahaha! Jeju, jak się rozleciał.
Jo. No nie wiem, czy tak w życiu rzeczywistym można rzucać kurczakami.
O, dobra. Otworzyły się na szczęście drzwi.
Agatko, rzucałeś kiedyś kurczakiem?
Nie, ale jeszcze Monika ma tego kurczaka.
Nie. Nie, tego kurczaka już nie ma.
No nie, mam tutaj tak jakby.
Masz? A.
Mogę sobie go wziąć.
Aha, możesz sobie wziąć. No dobra.
Oj.
No to sobie zjesz, jak zgłodniejesz.
Oj.
No ale teraz uważaj, bo są lasery. No tak tutaj jest dość chyba łatwo przejść, bo sobie można to wszystko...
No, bo tak trzeba od boku patrzeć.
Po... Tak, można patrzeć od boku.
Nie wiem, ja zawsze patrzę od boku.
No to patrz sobie od boku i przechodzi następna sala z laserami. I kolejne, i kolejne, i kolejne, i przechodzimy.
Ej, idziemy, idziemy do jakiegoś skarbca, że to tyle laserów.
Wow, znowu jakaś dziura i znowu jakiś tunel niesamowity z cegieł,
Wow, co tam jest?
To to jest jakieś coś
dobra.
O nie, i znowu ta maść, serio.
zielonego.
O, dobra.
Aha, dobra.
O, tata, nasz sposób robimy.
Nasz sposób na przechodzenie, czyli bierzemy tylko jedną deskę i yy, kładziemy i po prostu później ją zabieramy z powrotem.
Ej, dobra, jak to ten... O, dobra, wow.
Dobra, świetnie. I teraz weź z powrotem tą deseczkę i kładziemy.
Proszę bardzo. Moi drodzy, bardzo polecamy. A dobra, bo ja... Dobra. Polecamy bardzo ten sposób, no bo jest skuteczny i bardzo czasu tak jakby ten...
Tak, to jest bardzo skuteczny i szybki.
Dobra, nie wiem, ja tu opuszczam tę deskę, bo mi się nie chce za...
Tak, tak, tak. Odłóż to, dobra, jesteśmy już po drugiej stronie tego pomieszczenia, idziemy znowu. Tutaj znowu drabinka, dużo cegieł, ktoś tu się...
Ej, dobra, tam jest jakieś takie życie, tak jakby on tam.
No, chyba znowu będzie jakaś walka z kimś. Wow, zobacz, Agatka, wyrzutnie jajek.
Wyrzutnia jajek. Ej, a wiecie, że ja mogę jeszcze tymi kurczakami strzelać?
Próbuj kurczakiem i ciekawe, czy od kurczaka też traci życie, czy nie.
Dobra, od kurczaka nie.
Tym razem nie.
O nie!
Tylko, no dobra, bo on strzela do nas. Dobra, skacz i uważaj. No dobra, on tam jest w środku. Na pewno jest bardzo walecznie nastawiony, ale już pół życia ma za sobą. My go zaraz pokonamy.
Gdzie my będziemy musieli pójść? Ale dobra.
Wydaje mi się, że to już może być ostatnia walka w dzisiejszym parkurze.
Wow, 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 wow!
Dobra, szybko, szybko, Monika, bo i ty zaraz stracisz życie.
Dobra, musimy tak jakby...
Monika, jeszcze kilka razy. Dobra, uważaj, uważaj na te jego strzały.
Dobra, lecimy, dobra, od tyłu. O nie, o
Okej.
No właśnie, kręć się, kręć się.
nie, o nie, co on jakimś takim...
A, bo on ma tarczę chyba taką, zasłania się, zobacz, widzisz? Wyjął tarczę, ale dobra, już ma niewiele życia.
O ty! Jesteśmy... No ej!
No dobra, widzisz, on jest sprytny.
Dobra, i musimy go ostatni raz chyba strzelić.
No i dawaj, dawaj, teraz nie ma tarczy. Dobra, szybko, szybko, świetnie, dobra.
Jest!
Jest, pokonany Agatka, juhu, bardzo dobrze.
Patrzcie! Już po tobie. Wow!
Wow, jak się rozwalił na sam koniec.
Jeszcze... No.
Dobra, gdzie my teraz pobiegniemy?
Ej, dobra, teraz gdzie musimy iść, bo nie wiem. Dobra, prison, czyli tutaj jest to więzienie.
No, gdzie tutaj jest?
Okej, tam jest brama.
A, jest brama, otwiera się.
Wow!
Czyżbyśmy już wyszli z więzienia? A może czeka tutaj nas jeszcze jakaś niespodzianka i jeszcze jakieś przykre zdarzenie, które będziemy musieli pokonać.
Nie wiem.
Jakieś...
Nie wiem, ale teraz wydaje mi się, że musimy pójść tam.
No też mi się wydaje, bo tam jest jakaś...
No, no kurczę, słabo, że tutaj nie ma autka, co nie?
No właśnie, bo trzeba długo iść. Dobra, tam jest jakaś wieża z taką anteną.
I tutaj będzie trzeba chyba przy...
To jeszcze takie te cegiełki.
Co nie? No tak, tutaj cegiełki te Agatka pokazuje.
No dobra, coś jakoś tu musimy wejść, jakoś musimy znaleźć metodę.
Ej, co nie, Agatko, ty bardzo lubisz te, te, przechodzić te cegiełki, takie te parkury, co nie?
Tak.
Lubisz, Agatka, też grać w to?
Bardzo lubię.
No to dobra, fajnie. E, teraz, teraz my tutaj biegniemy i zobaczymy, co tu będzie w środku.
Mm.
Czyżby to była już loża zwycięzców? Tak, to jest już koniec.
Tak!
Kochani, dziękujemy Wam bardzo, że byliście dzisiaj razem z nami i obserwowaliście naszą ucieczkę z więzienia od tego policjanta.
Brawo!
Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem.
O!
Oczywiście oglądajcie inne filmiki na kanale No to Gramy.
To gramy!
Klikajcie w miniaturki, które teraz Wam się tutaj pojawiły na ekranie. No i oczywiście subskrybujcie kanał No to Gramy. Do zobaczenia następnym razem.
Pa, pa!
Cześć, pa pa.
A, a, a.
See me, bra.
Dobra, mówisz?
See me, bra.